Nie uważam siebie za proroka. Często zdarza mi się strzelić kulą w płot, ale myślę, że przebieg tego wyścigu akurat w zapowiedzi tym razem udało mi się przewidzieć. I to nie Julien Alaphilippe, nie Mathieu van der Poel, nie żaden inny kolarz, ale Jakob Fuglsang jest dla mnie rycerzem tej wiosny. Kolarz, który jeździ z taką determinacją, kolarz, który tak dąży do tego, żeby w końcu zwyciężyć. Chociaż ja przypomnę, przecież on wygrał w tym roku chociażby Andaluzję, on był trzeci w Tirreno Adriatico, a więc wyścigi etapowe także, to nie są tylko klasyki. To nie jest tylko przegrany na finiszu Strade Bianche, przegrana na finiszu Walońska Strzała, przegapiona na finiszu, przegapiony Amstel Gold Race. To są także świetne miejsca w wyścigach etapowych, to są wysokie miejsca w klasykach i tak jak powiedziałem, miał tak silną drużynę i był tak zdeterminowany, że na tym podjeździe pod Côte de la Roche-Faucon podjął właściwą decyzję. W tym momencie pokazała się Astana, w tym momencie pokazał się Fuglsang i zrobił to, co chciał zrobić. Najpierw zrobił selekcję, a później obejrzał się, był taki charakterystyczny moment, kiedy spojrzał, kto mu siedzi na plecach i w tym momencie przycisnął jeszcze mocniej. To był majstersztyk, to był przepiękny pokaz siły i tak jak mówię, i determinacji, bo ten facet od początku sezonu do tego dążył, żeby wygrać wielki wyścig klasyczny, żeby wygrać monument, żeby wygrać staruszkę, tak jak to się stało. Wielkie, wielkie graty dla Duńczyka, który myślę, że jeszcze wiele sukcesów osiągnie, że jeszcze pojedzie jako lider wielkie wyścigi, że nie będzie tylko pomocnikiem tych wielkich, ale sam pojedzie na siebie, bo jak pokazuje od wielu sezonów zresztą, jest niezwykle mocny i stać go naprawdę na bardzo, bardzo wiele. Także rycerzem wiosny dla mnie zdecydowanie Jakob Fuglsang. Udowodnił to na Liège-Bastogne-Liège, wygrywając ten wyścig w przepiękny sposób. Drugie i trzecie miejsce dla kolarzy Bora Hansgrohe. Formolo, Schachmann. Myślę, że dla tej drużyny to też ogromny sukces. Oczywiście, że pewnie by to oddali za wygraną, ale jednak drugie, trzecie miejsce, no to jest coś, czym ta grupa się będzie szczycić. Pamiętajmy, na tych najważniejszych klasycznych wyścigach, na monumentach, na podium wychodzi trzech zawodników i tam były dwie koszulki Bora Hansgrohe. Świetna drużynowa jazda już także chociażby podczas walońskiej strzały, no ale ciągle czegoś brakowało. Gdzieś ten Schachmann od początku sezonu, mówiłem, był mocny, był blisko. No a teraz najpierw wyskoczył Formolo, a jeszcze jako trzeci zafiniszował Schachmann, więc brawa, brawa także dla Bora Hansgrohe.
Pozostali kolarze, no cóż, no mówiłem o Michale Kwiatkowskim, mówiłem, że na ostatnich wyścigach zabrakło mu tego dynamitu w nogach, no i tego dynamitu nie było też dziś. Myślę, że Michał jest bardzo rozczarowany, bo stawiał na Liège wszystko. Od początku tego sezonu nigdy tego nie krył. Powiedział, Liège jest dla mnie celem tej wiosny. Wyścig, w którego wygranie celuję od dawna. Wyścig, gdzie dwa razy stał na podium. Tym razem, no, tego podium było daleko. I ja myślę, że cała ta wiosna, kiedy spojrzymy na miejsca Michała, no na pewno nie jest dla niego satysfakcjonująca. To trzecie miejsce w Paryż-Nicea to jest za mało troszkę, myślę, dla niego samego, bo ja jako kibic, jako komentator cieszę się, że polski kolarz staje na podium Paryż-Nicea, to jest fantastyczny sukces, natomiast no liczyłem trochę więcej w tych klasykach i wiem, że Michał też liczył na więcej. Czegoś zabrakło. Czegoś zabrakło, czego? Nie wiem. To już chyba nie chodzi o te parę etapów kraju Basków. Coś tu gdzieś nie zagrało, chociaż ten sezon zaczynał Michał później, chociaż wydawało się, że wszystko jest gotowe właśnie, żeby przygotować go do tych klasyków, do Liège-Bastogne-Liège przede wszystkim. No ale nie zagrało Michał poza pierwszą dziesiątką. Zresztą podobnie jak dzisiaj Julien Alaphilippe, wyraźnie widzieliśmy, że Julien Alaphilippe to już nie był ten kolarz, który tak błyszczał w poprzednich wyścigach. I to jest też coś, co odróżnia Fuglsanga od tych zawodników takich jak Alaphilippe, że oni mają górki i dołki w tym sezonie. Natomiast Fuglsang, jak wszedł na to wysokie C, to zakończył tak samo. On po prostu od początku sezonu jeździ bardzo, bardzo równo. Nie ma wpadek. Widzieliśmy, co się działo dzisiaj z Filipem Gilbertem, który także odpadł. No, po tym wspaniałym zwycięstwie na Paryż-Roubaix wydawało się, że Gilbert będzie do końca wiosny tak mocny. No nie, już dziś nie był. No kraksa niestety także Grega Van Avermaeta, chociaż mnie się wydaje, że jednak ta presja na Gregu tej wiosny była zbyt duża. No bo jeżeli taki kolarz z takim doświadczeniem próbuje pierwszego ataku na ponad 70 km do mety, na takim wyścigu, gdzie tak naprawdę wiadomo, że na ostatnich 40 wszystko się rozegra. Pewnie, no zdarzają się cuda. Bywały już w historii Liège-Bastogne-Liège wielokilometrowe ucieczki, ale chyba nie tym razem. Nie wiem, może próbował zrobić selekcję, ale też wydaje mi się troszkę za wcześnie. Selekcję zrobił Fuglsang tam, gdzie było trzeba. Jeszcze jedno. To, co się wydarzyło 4,5 km przed metą, no to wydawało się nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne, że Fuglsang zdołał z tego wyjść. To jak on przy tej prędkości ściął zakręt, podcięło mu koło. No właściwie myślę, że w 99% przypadków to zakończyłoby się bardzo groźną kraksą. Natomiast ja myślę, że to było to Jak to się mówi w sporcie, flow, że on już był na takiej fali, że nic nie było mu w stanie przeszkodzić. Jego już niosło jak na skrzydłach, zresztą to widać było na tych ostatnich kilometrach. I nawet ten moment, o którym on później na mecie powiedział, że to była taka dodatkowa adrenalina na ostatnie 4 kilometry, ja mówię, myślę, że to <laughs> nie do końca było tak z tą adrenaliną. Myślę, że tej adrenaliny już było wystarczająco dużo i że on sam przeżył moment grozy, ale rzeczywiście no, to były chyba te skrzydła, które go już po prostu niosły, ta determinacja, ten moment, kiedy on poczuł, że zrobił to, co chciał zrobić, że jedzie po to upragnione swoje zwycięstwo i nic mu już nie było w stanie stanąć na drodze. Kto jeszcze? Vincenzo Nibali, który po raz 14 startował w Staruszce. Nigdy w życiu nie wygrał wyścigu w Belgii, no i znowu nie wygrał. I widzieliśmy, że od tego zwycięstwa był bardzo, bardzo daleko, chociaż też na ten wyścig się nastawiał. Dla niego, podobnie jak dla Michała Kwiatkowskiego, jeśli chodzi o klasyki, to był ten wyścig najważniejszy wiosną. Ja myślę, że oni obaj, tak jak kilku innych zawodników, byli przygotowani na 100%. Tylko że sam Nibali powiedział przed tym wyścigiem, że na Liège trzeba być przygotowanym na 200%. No a tak to był przygotowany Jakob Fuglsang. Zmiana trasy, myślę, że to znowu było trafione w dziesiątkę, bo nie było czekania na ostatni podjazd. Ta selekcja rozpoczęła się wcześniej. Już na Redoute później to wszystko się rozciągało, odjeżdżali pojedynczy kolarze. Tutaj już coś się działo na tych ostatnich 40 kilometrach i to, że Fuglsang odjechał akurat na ostatnim podjeździe, to już był wynik tego, co działo się na wcześniejszych kilometrach i też to, o czym mówiłem w zapowiedzi, to, o czym mówili organizatorzy, ta końcówka, kręta, niebezpieczna, gdzie strasznie trudno jest kogoś gonić. Jak sobie wyrobił przewagę Fuglsang na ostatnim wzniesieniu, no to właściwie był prawie pewien, że ją utrzyma. Oczywiście trzeba było do tego ogromnej mocy, ale on tę moc miał. Natomiast widzieliśmy pogoń, właściwie te różnice czasowe się nie zmieniały. Formolo odjechał tak samo. No Woodsa tylko doścignęli, ale Woods akurat osłabł najwcześniej z tej trójki, która jechała na czele. A więc no, te różnice w końcówce praktycznie się nie zmieniały, bo na tej trasie gonić naprawdę jest bardzo ciężko, chociaż gonili przecież tacy kolarze jak Nibali czy Yates. No ale nic z tej pogoni nie wyszło. A więc Fuglsang rycerzem wiosny, to tyle jeśli chodzi o wyścig męski. Natomiast jeśli chodzi o wyścig pań, no to tutaj La Redoute jednak okazało się decydujące. To tam odjechała swoim rywalką Annemiek van Vleuten i w pięknym stylu wygrała ten wyścig na solo. Też z tyłu pogoń naprawdę świetnych zawodniczek. Była tam grupka przecież, w której była Kasia Niewiadoma, ale były też inne zawodniczki. Była Brand, była Deignan, była Amialiusik, Spratt, Longo Borghini, no wszystkie te zawodniczki, Van der Breggen, no wszystkie te zawodniczki, które były w gronie kandydatek do zwycięstwa, one były w tej grupie goniącej, one atakowały z tej grupy goniącej, one jeszcze tam się tworzyły dwu-, trzyosobowe grupki. Nie widzieliśmy tego. Tak jak mówiłem, nie było transmisji z tego wyścigu, tylko wiem to z relacji tekstowych i z tego, co mówiły zawodniczki po wyścigu, jak to wyglądało. Natomiast no, też ten atak na La Redoute okazał się decydujący i Annemiek van Vleuten odniosła piękne zwycięstwo. Katarzyna Niewiadoma znów blisko. To znów jest bardzo dobry wynik, jest szóste miejsce i myślę, że Kasia no, potwierdza, cały czas walczy z tymi najlepszymi. Ona dojechała właśnie z tymi innymi wielkimi zawodniczkami, o których mówiłem. No i cieszy mnie też 24. miejsce Gosi Jasińskiej, bo to znaczy, że Gosia jest w coraz lepszej dyspozycji i chociaż ta wiosna niestety nie wyszła jej tak, jak chciała ze względu na kłopoty ze zdrowiem i to dosyć spore kłopoty ze zdrowiem, no to mam nadzieję, że to 24. miejsce świadczy o czym, że Gosia idzie w górę i że w kolejnych wyścigach, między innymi w tym Giro Rosa, do którego tak się szykuje, będzie naprawdę bardzo dobrze. To koniec. Koniec wiosny. Koniec wiosny, koniec klasyków, koniec monumentów. Natomiast teraz przed nami kolejne wyścigi. Teraz przed nami Tour de Yorkshire, potem przed nami Wielkie Giro d'Italia, które będę się starał zapowiadać Wam z tygodnia na tydzień, już będąc tam na miejscu, będąc we Włoszech. Jeszcze wcześniej chciałbym podsumować te wiosenne klasyki i zapraszam Was na to podsumowanie. Jeśli macie na te kilka minut rozmowy o kolarstwie tej wiosny, to zapraszam Was do kolejnego filmiku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału i do usłyszenia, mam nadzieję, niedługo, bo ta wiosna dała nam mnóstwo emocji, wiosna dała nam przepiękne wyścigi, przepiękną rywalizację i myślę, że warto się jeszcze spotkać na chwilę i ją sobie podsumować.